Skarpa Wiślana przed laty stanowiła dla mieszkańców Warszawy nie lada przeszkodę. Jej długość to aż 31 km, a w najwyższym punkcie osiąga ona wysokość ponad 20 metrów. Z tą różnicą poziomów radzono sobie na różne sposoby. W niektórych miejscach można było pokonać dystans za pomocą schodów, na przykład poprzez przejście ulicą Kamienne Schodki. To jednak dobre było tylko dla pieszych, a co z wozami konnymi czy później samochodami? Niby można by wybudować ulicę z góry na dół, ale tak jak już wcześniej wspominałem, różnica poziomów była i jest duża i taka ulica byłaby stroma, choć oczywiście takie powstały. Zamiast typowej ulicy pojawiały się inne, niezwykłe pomysły na rozwiązanie tego kłopotu. Jakub Jastrzębski w swojej książce 100 lat warszawskiego metra od pomysłu do realizacji wspominał o pomyśle z końca XIX wieku, według którego miał powstać tunel łączący Powiśle i górną część Skarpy. W tym samym okresie pojawił się jeszcze jeden, bardziej spektakularny pomysł. Górną i dolną część Skarpy Wiślanej miała połączyć kolejka. Gdyby doszło to do skutku, być może mielibyśmy na Powiślu coś w stylu gdyńskiej kolejki na Kamienną Górę. Ostatecznie jednak zdecydowano się na inne rozwiązanie, być może prostsze, ale również ciekawe. Cykl warszawski. Trzeba spojrzeć, jakby to wyglądało, szepnął Wokulski i skręcił na ulicę Karową. Przy bramie wiodącej tam zobaczył bosego, przewiązanego sznurami tragarza, który pił wodę prosto z wodotrysku. Zachlapał się od stóp do głów, ale miał bardzo zadowoloną minę i śmiejące się oczy. Pisał Bolesław Prus w Lalce. Ulica Karowa, jeden z łączników górnego i dolnego poziomu Skarpy Wiślanej w XIX wieku, była, jak określono w napisanej przez Mariana Drozdowskiego i Andrzeja Zahorskiego książce Historia Warszawy, wąską ścieżką, przy której dodatkowo znajdował się mur zasłaniający widok z krakowskiego przedmieścia na Wisłę. Miała ona około 3 metrów szerokości i powstała w miejscu strumienia, który spływał do Wisły. W połowie XIX wieku przy jej wjeździe od strony krakowskiego przedmieścia stanęła wspomniana wcześniej brama, zaprojektowana przez Henryka Marconiego, twórcę pierwszego nowoczesnego wodociągu w Warszawie, na której widniała podobizna syreny. Zniknęła ona jednak, zarówno syrena, jak i cała brama, pod koniec tamtego stulecia w związku z poszerzeniem ulicy.
Nazwa ulicy Karowej pochodzi od karów, czyli wozów przewożących śmieci i wzięła się z faktu, że znajdował się tutaj magazyn karowy, czyli wysypisko śmieci, co z pewnością jeszcze bardziej umniejszało Powiślu, uznawanym wówczas za dzielnicę biedoty, czego również możemy się z lalki dowiedzieć. W końcu jednak zdecydowano się na, jakby to można dziś powiedzieć, rewitalizację ulicy. W latach 90. XIX wieku poszerzono ją i postanowiono zrobić z niej prawdziwe połączenie Śródmieścia i Powiśla, jednak nie poprzez tunel czy kolejkę, a poprzez wiadukt, przypominający z góry ślimaka, co miało zapewnić łagodne pokonanie różnicy terenu. W internecie pojawia się kilka dat budowy wiaduktu, jednak najczęściej pisze się o latach 1902-1905. Jego budowę zainicjowali Kajetan Mościcki, od 1889 roku naczelny inżynier Warszawy, oraz Kazimierz Dankowski. Autorami projektu budowli w stylu neorenesansowym byli natomiast Karol Sommer, odpowiadał za konstrukcję, oraz Stefan Szyller i Jan Wojdyga, którzy zaprojektowali wiadukt od strony wizualnej. Warto na chwilę zatrzymać się przy Stefanie Schillerze. Był on architektem odpowiedzialnym za wiele budowli znajdujących się zarówno w Warszawie, jak i poza nią. Stworzył on projekty m.in. gmachu Politechniki Warszawskiej, Bramy Głównej Uniwersytetu Warszawskiego, a także Mostu Poniatowskiego. Każdy z nich, przynajmniej mi, przypomina wystrojem właśnie omawiany wiadukt. Na patrona wiaduktu wybrano Stanisława Markiewicza, żyjącego w latach 1839-1911 lekarza, propagatora higieny oraz założyciela Towarzystwa Kolonii Letnich, które jako pierwsze w Polsce proponowało taką formę spędzania wakacji dla dzieci, a także współzałożyciela, prezesa i honorowego członka Warszawskiego Towarzystwa Lekarskiego. Stanisław Markiewicz spoczywa na Starych Powązkach. Sam wiadukt rozpoczyna się, gdy Karowa skręca w prawo. Następnie znajdują się trzy wiraże, które stopniowo schodzą w dół. Przy ostatnim z nich, pod trasą wiaduktu, znajduje się Galeria Karowa. Najbardziej charakterystycznymi punktami wiaduktu są dwie znajdujące się tutaj rzeźby. Jedna z nich prezentuje warszawską syrenkę, choć moim zdaniem ten wizerunek nie jest aż tak znany, jak te z rynku Starego Miasta i bulwarów Wiślanych. Druga z tych rzeźb jest mniej oczywista. Znajdują się tutaj mężczyzna i kobieta. W jednym ze źródeł czytałem, że mogą być to Wars i Sawa. Dzieło to ma ukazywać Warszawę jako miasto oświaty, sztuki, handlu i przemysłu. Brodaty mężczyzna ma natomiast być symbolem nieodległej Wisły.
Warto zwrócić też uwagę na latarnie w kształcie obelisku. Oryginalnie były gazowe, a dziś są elektryczne. Nie widać ich jednak na zdjęciach z okresu PRL-u, gdyż wtedy ich tam nie było, ponieważ jako zbyt burżuazyjne nie spodobały się nowej władzy. Zostały one odtworzone dopiero w XXI wieku. W 1965 roku budowla została wpisana do rejestru zabytków. Wiadukt Markiewicza jest dobrze znany również fanom sportów motorowych, nie tylko z Warszawy, ponieważ co roku odbywa się tutaj finałowy odcinek rajdu Barbórka. Mknące po bruku rajdówki wyglądają bardzo efektownie na tle omawianego wiaduktu. Warto podczas spaceru odwiedzić wiadukt Markiewicza, szczególnie że w tym roku u wylotu Karowej otwarto kładkę pieszo-rowerową z Pragi.